Jak dwie krople wody, a może jak woda i ogień, to nie lada gratka gościć aż dwie wyjątkowe siostry na naszej kanapie. A o kim mowa? O Joannie i Marcie Krupa. Cześć dziewczyny.
Dzień dobry, dzień
W
Cześć, dzień
dobry.
sumie można powiedzieć nie jak dwie krople wody, tylko jak dwie
dobry.
Dwie krupy.
krupy.
<laughs>
Wody.
<laughs> A ja też prawie krupa, wiesz, krupi, miska.
A, no właśnie.
No dokładnie. Słuchajcie, dziewczyny, chcielibyśmy porozmawiać trochę o was. Ja na początek mam takie może kontrowersyjne pytanie. Czy któraś kiedyś swojej siostrze podkradła chłopaka?
Jejku, nigdy.
O.
My mamy kompletnie inne style, jak chodzi do, do facetów
Nigdy.
Zupełnie
Nie, ja bym...
chyba.
inaczej?
Tak, inaczej.
Z...
Tylko, tylko kiedyś miałam kolegę, co dopiero później się dowiedziałam, że z nim kręciła i nie wiedziałam cały czas, że z nim kręciła.
Jaki, jaki kolega?
Wolę nie mówić.
Albo nie, nie, ale nigdy w życiu. Nie, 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 to, to...
<laughs> Nie, nie.
Czyli mężczyźni...
No to pociągnijmy ten temat. Ja, jacy mężczyźni podobają się tobie, a jacy Asi? I dlaczego to jest ten jeden typ?
O Boże, wiesz co, ja nie mam jakiegoś takiego typa. Nie typu takiego.
Typu swoje... Nie?
Um, najważniejsze dla mnie, żeby miał dobre serce i był miły i wspierał mnie.
Mhm.
To jest najważniejsze, żeby wspierał mnie i moją karierę i kochał moją rodzinę. Dla mnie, żeby miał dobrą duszę. To jest, co jest najważniejsze, a wygląd to jest tylko bonus, jest tylko plus dla mnie, ale tak naprawdę, żeby był dobrym człowieku,
Okej.
Co jeszcze szuka, bo ostatnio tak nie było.
człowiekiem. Ja nie, ja nie szukam, ja przepraszam, przepraszam, ale ja nie szukam, ja nie szukam.
<laughs> Ja to mogę powiedzieć, ostatnio niestety
To, co ma być,
Ty czekasz.
Ty czekasz, sam się
nie, ja też nie
Też nie czekasz.
znajdzie.
czekam, ja też nie czekam. To, co ma być, to będzie, ale nie, ja, ja teraz um, pracuję nad sobą i, i jestem okej być
Okej. Mhm.
wreszcie ptaszek z klatki wyszedł i może nad sobą pracować, bo nikt ją nie wstrzymuje.
singielska.
Tylko tyle powiem.
I jaka kochana siostra, widzisz jak, jak wie?
Tak, i ją wspieram teraz na sto pięćdziesiąt procent.
No dobra, ale to powiedz, w takim wypadku, skoro macie zupełnie różne e, takie, nie wiem, e, postrzeganie na facetów, czyli rozumiem, że tobie faceci Marty się nie podobali.
Tak. Mhm. Nawet, nawet nie o to chodzi, tylko że jakoś tak...
Nigdy byś ich nie wybrała na przykład.
Byś ich nie, nie. Ja myślę, że wiesz, ona ma swój styl, ja mam swój. Tak naprawdę ja też nie mam. Zawsze myślałam, że wysoki, ciemny, mu, mu, muskuły, a teraz kompletnie po mój pierwszy mąż do drugiego męża kompletnie niepodobni.
To jaki ma być ten twój wymarzony teraz facet?
Wiesz co, ja czekam na takiego faceta, że jest łatwo, ma piękne serce, kocha zwierzęta i życie jest takie na luzie, że nie ma stresu.
Joanna, ale ja jestem już zajęty.
No, no widzisz, te najlepsi faceci już zajęci.
No.
Tutaj jest problem, będę singielka na zawsze. Wiesz, teraz się koncentruję na Asi i na swojej, wiesz, pracy.
Ale się...
Na razie jestem szczęśliwa.
Mhm. Ale dziewczyny, wy się wspieracie. Zawsze jak tak was się obserwuje i przez tyle lat w tych mediach jesteście, a rodzeństwo czasem się kłóci, a wy jesteście raczej zgodne, prawda?
Tak. Tak.
Te, teraz, teraz, teraz jak jestem starsza, to
Wiesz co, myślę, że więcej jesteśmy zgodnie, tak. Po sześć lat różnicy między nami, to na
Mhm.
tak.
początku było troszkę ciężko.
Jak byłam młodsza, to wtedy wiadomo, że się kłóciliśmy.
Buntowałaś się?
Słucham?
Buntowałaś się?
No tak, tak czasami, tak, troszkę.
Znaczy ja ją troszkę szantażowałam, że dla mnie ma to zrobić to, bo jak nie, to powiem mamie.
Prawdziwa twarz Joanny Krupy, już tylko u nas dzisiaj.
To po angielsku się nazywa bullying.
Bullying. Nie, nie bullying, ale wiesz, młodsza siostra to myślałam, że wszystko wiem, jestem najmądrzejsza, ale teraz mamy wie, bliższą relację na pewno.
<laughs> Nie żartuję. Nie, teraz, no teraz właśnie nasza relacja jest teraz coraz lepsza.
Tak, i teraz...
I Marta, ty przyleciałaś ze Stanów do Polski.
Tak, tak.
My Mieszkasz w Polsce, tak jak Asia powiedziała, że ptaszek wyleciał z klatki i ten ptaszek śpiewająco wyleciał z
Tak. Tak.
Tak.
klatki, bo za moment Państwu zaprezentujemy premierowo fragment teledysku i piosenki Marty.
Tak.
Jak to się stało, że ty śpiewasz?
Bo od dzieciństwa zawsze marzyłam śpiewać i, i, i nagrywać piosenki.
Mhm.
I zaczęłam pisać teksty dwa lata temu i bardzo, bardzo ciężko nad tym pracowałam.
Mhm.
To było zawsze moje marzenie, moje pasja. Śpiewałam w chórze, jak byłam młodsza, byłam w musical w szkole. I wiesz, to ja zawsze, ale się chowałam, przewstydziłam, bo całe życie po prostu miałam takich ludzi koło siebie, co mówili, że tobie się nie uda, jesteś za stara.
Nie mów, że ludzi, tylko kogoś, jedną osobę przez dziesięć lat.
No nie, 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 ale mówię, że nie, ale jak ciebie nie było wtedy, jak
Tak, ale dobrze, już mówmy, mówmy
Asia, widzę, idzie po prostu...
Asia, Asia jest jak
prawdę, ja powiem
Ale
mama.
prawdę.
Aśka
nie, nie.
Jestem konkretna, jestem konkretna.
dzisiaj jeńców nie bierze, po prostu konkretna, tak.
Ale nie.
Mia- miała kogoś, co ją, wiesz,
Ograniczał.
Blokował.
No to mówmy szczerze, czyli tak, ograniczał ją.
tak, i nie, tak, że nie, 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 nie uda ci się, nie nadajesz się, no i teraz
Ale nie, ale tak było właśnie, że po prostu, wiesz, było tak, że jesteś za stara, że, że za późno i właśnie chcę powiedzieć
nie masz głosu i to wszystko, tak.
I ty chcesz pokazać, że nigdy nie jest za późno, żeby spełniać
ludziom,
Tak,
tak, nigdy nie jest za późno, nigdy nie jest za późno spełniać swoje marzenie, naprawdę.
swoje marzenia.
I ja właśnie chcę wspierać kobiet, co byli kobiety, co byli w takim związku, czy w takiej sytuacji, jak byli młodsi, jak było dużo bullying i takie rzeczy,
kobiety, tak.
Mhm.
żeby wiedzieli, że na górze wszyscy wiedzą, co jest napisane.
Że nigdy nie jest na, za późno.
Każdy, każdy ma swój czas, no nie? Może nie, teraz dopiero co się rozwinam, teraz dopiero co się otwieram, teraz dopiero co się czuję jak motylek, mogę być sobą,
I ty chcesz
Ale też była ze
naprawdę.
zostać już po...
mną na modelkach, na Top Model była, była
Aha.
Tak.
sesja rodzinna i właśnie też wspierała uczestników
No to
Tak, i to było fajne.
razem.
zobaczmy, bo, bo chyba mamy zdjęcia, Asiu, wiesz, z planu, więc yy, drodzy widzowie, będziecie mogli już za chwileczkę podejrzeć.
Jutro właśnie będzie, o właśnie tak.
No właśnie, czyli sesja rodzinna, tak? Już jutro?
Tak, tak, już jutro w, w Top Model, tak. No.
I jak jej poszło? Jak byś oceniła Martę? Tak jak tak okiem, gdybyś, gdyby to nie była twoja siostra.
E, tak.
Jurorki i gospodyni programu.
Okiem jurorki prowadzącej.
Myślę, że bardzo dobrze. Ona jest bardziej taka, bo ja jestem już po tylu latach, już wiem, co, co chcę, że mogę być ostra, mogę być miła.
Mhm.
Ona bardziej taka subtelna, no może tak zrób, ale tak wiesz, że delikatnie, żeby nikomu nie, wiesz, żeby się źle, źle poczuli.
Aha.
Ja mówię, weź powiedz tak, jak myślisz, a nie słodycz im, że tam...
Nie! Nie, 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 ja zawsze myślę, co ja, co ja myślę.
Tak, ale do uczestników byłaś...
Zawsze mówię, co ja myślę, bo jestem bardzo autentyczna, jestem bardzo wrażliwa osoba. Ja przeszła, przeszłam przez bardzo dużo i ja mam taką empatię.
Mhm. Współodczuwasz, tak.
Tak uczy, uczy, jak to się mówi?
Mhm.
Współodczuwanie.
Tak, tak,
Współodczuwanie.
Okej.
dokładnie. I ja właśnie rozumiem czasami, jak... Ja, ja dużo rozumiem, wiesz, i dużo czuję, bo mam bardzo dużą intuicję, no nie? To czasami to trzeba wspierać takich ludzi po prostu.
Dziewczyny, słuchajcie, skoro Marta jest wokalistką i śpiewa, e, Joanna, my wiemy, że ty także zaśpiewałaś fragment utworu
Tak.
Pewnymi łobuzami,
Z łobuzami, tak.
Łobuzy i tam śpiewasz mniej więcej tak.
tak.
I don't wanna jeść, I don't wanna spać, I just wanna shalala all night.
I to Asi były słowa, mojej córki. I don't wanna jeść, I don't wanna spać, to Asi było. Tak, bo kiedyś jej mówię, kochana, musisz coś zjeść.
O, widzisz?
Mama, I don't wanna jeść. Czy I don't wanna spać. I tak daliśmy do, do widea, żeby było też na fun.
Słuchajcie, w Polsce był bardzo popularny zespół Sistars, siostry Przybysz.
Aha.
E, czy będziemy mieli Sistars reaktywacja siostry Krupy?
Nie wiadomo.
Wiesz co, w życiu nigdy nie wiadomo. Jesteśmy bardzo spontaniczne kobiety.
Czyli nie mówicie nie?
Ja, ja na nic, wiesz, tyle już jestem w czterdzieści
No tak.
Jesteś tak doświadczona, tak.
parę mam i wiesz, wszystko dla mnie nie ma końca. Ja na wszystko jestem otwarta.
Ja też jestem otwarta.
Ale to słuchajcie, to byście się zgodziły kiedyś wystąpić na naszej scenie wspólnie?
Never know. Hej, dacie ofertę, zobaczymy.
Marta, napisz, napisz tekst,
Okej.
No właśnie.
znajdź miejsce dla siostry w tym utworze i zapraszamy już was teraz.
No. Albo ma, małą Asię, bo mała Asia naprawdę ma niesamowity głos.
Super. Też śpiewa, tak.
Ona już zna wszystkie słowa do mojej piosenki.
Tak, tak,
Naprawdę? A gdzie
To jest
tak.
nagrywałaś teledysk?
niesamowite.
Bo widać, że w jakimś...
E, teledysk nagrywałam w Malcie. Mam trzy teledyski, um, napisałam e, prawie już dziewięć piosenek.
Na Malcie. Mhm.
To już mam pra prawie będę miała całą płytę.
Ale co, to będzie płyta?
I, I właśnie tą piosenkę, co teraz wychodzi, pracowałam z Tomkiem um, Lubertem.
Okej.
Mhm.
A powiedz mi, ty, się, ty już zostajesz tak na stałe w Polsce?
Lubertem, sorry. E, na, raz, na razie jestem tutaj na dwa lata, ale zobaczymy, co będzie dalej.
Mhm.
To nie wiadomo.
Bo to jest kobieta, która porzuciła słoneczną Kalifornię e, i
<laughs> Tak, tak.
Dla mglistej Warszawy.
Znaczy nie Kalifornię, po pięć Pensylwanię, później
No ja
później Kalifornię.
Kalifornię, pierw Kalifornię, Pensylwanię i teraz w Chicago, tak,
A urodzona w Chicago.
urodziłam się w
Dokładnie.
tak, tak.
Chicago, cały lat mieszkałam w Stanach.
No tak, i zostawiłaś to wszystko w, po prostu za oceanem
Tak. Chciałam dużą zmianę.
Tak.
Mam moje pieski ze sobą i wynajmuję teraz domek, co ma fajny ogródek.
i, i chciałaś. A nie tęsknisz za siostrą, bo siostra mieszka przecież...
Ja tu ciągle jestem, to wiesz,
Ona teraz będzie
To ty
razem.
ze mną.
chyba ty się cieszysz. Częściej się widzicie w Polsce teraz niż w Stanach.
Ja się cieszę, niż bo jak ona mieszkała w Pensylwanii, to tak często
Tak.
Mhm.
się, często nie widzieliśmy, ale jak w L A byłaś ten ostatni rok, to się widzieliśmy po obok siebie,
I ja... I się przypro...
Mhm.
No tak, dziewięć, więcej się widzimy teraz niż jak mieszkałam w Kalifornii chyba.
mieszkaliśmy, ale jest okej.
I
Nawet tak, tak, bo ja
Asia, ty
dziewięć minut od niej
ciągle wyjeżdżałam.
chyba też byś chciała w Polsce zostać, co?
mieszkałam, no.
Z, z Martą?
Znaczy wiesz co, pół na pół bym tutaj była chętnie, tylko no przez malutką to nie jest tak łatwo, nie mogę być taka spontaniczna, ale wiesz, życie pokaże, zobaczymy, gdzie,
Mhm. Rozumiem.
Tak.
gdzie zostanę.
Okej.